Siema, siema, tutaj Torii. Ostatnio chodzi wiele plotek, że niby Star Shelly ma wrócić do Brawla na święta. Oczywiście to są tylko plotki graczy, dlatego my właśnie dzisiaj dokładnie porozmawiamy sobie na ten temat. Powiem między innymi jakie jest moje zdanie i jakie są moje szanse na to, że skin Star Shelly powróci na święta oraz pokażę wam kilka takich innych rzeczy. Ale najpierw przypominam, że dzisiaj macie ostatnią szansę, żeby wziąć udział w konkursie na PaySafeCarda lub kartę Google Play, gdyż już jutro są jego wyniki. W skrócie, żeby wziąć udział, wystarczy zostawić łapkę w górę pod tym filmem, następnie zasubować cztery kanały: mój, Heroska, Hexa i Bambika. Linki do nich wszystkich macie w opisie. Później trzeba zaobserwować nasze Instagramy, do których oczywiście też linki są podane w opisie. Oprócz tego, napisać jeszcze w komentarzu pod tym filmem biorę udział. No i to tyle. Pamiętajcie, żeby wykonać wszystkie kroki i nie oszukiwać, bo jak czegoś nie zrobicie, a was wylosujemy, no to nie będziecie mogli dostać nagrody. No i co? Życzę powodzenia, wyniki jutro w odcinku, a teraz startujemy z tym odcinkiem. A więc jak wiecie, Star Shelly to skin, którego zdobyć mogliśmy jedynie grając w dwa tysiące osiemnastym roku w Brawla, gdzie po prostu wystarczyło wbić do gry i każdy mógł go odebrać. No ale właśnie w tym haczyk, że wtedy w Brawla nie grało tak dużo osób i jest mega spora grupa graczy, która chciałaby mieć jeszcze szansę, żeby go otrzymać, bo raz, że jest on mega rzadki, w ogóle chyba najrzadszy skin w grze, oczywiście jakby wrócił, no to już by taki rzadki nie był, a dwa, że jest on jeszcze mega ładny. I to trzeba akurat przyznać. Ludziom na początku aż tak bardzo on się nie podobał, ale z czasem bardzo zyskał na rzadkości i większość zmieniła zdanie na to, że jest superowy. Mi od początku bardzo się on podobał, bo jak wiecie, ja go posiadam. Udało mi się go zdobyć, ale ledwo co. Gdybym wbił do Brawla dzień później, no to już bym go nie mógł dostać. Gdyż wbiłem dzień przed Sylwestrem w grudniu dwa tysiące osiemnastego roku. No i wtedy jeszcze nic nie ogarniając, po prostu go sobie odebrałem. Nie sądziłem, że za parę lat będzie to tak cenny skin. Wtedy jeszcze nawet nie nagrywałem Brawla na YouTube'a. No naprawdę stare czasy. Ale wracając do rzeczy, ostatnio było wiele próśb na Twitterze do twórców, żeby przywrócili Star Shelly na czas świąt. Żeby była jeszcze okazja ją zdobyć i tym podobne. Tłumaczyli, że święta to taki czas, że trzeba dawać prezenty. Ale no nie napotkałem się jeszcze, żeby któryś z twórców na to odpowiedział, więc ich zdania na ten temat jeszcze nie znamy. Ale może za niedługo się dowiemy. Ja, jeśli miałbym obstawiać, czy ten skin wróci, no to jednak obstawiłbym na to, że nie wróci. No bo czemu akurat teraz miałby powrócić? Wiem, że są święta, ale no ten skin był niedostępny od dwa tysiące osiemnastego roku. Zobaczcie, ile minęło czasu i właśnie w międzyczasie też było dużo okazji, żebym mógł na przykład wrócić, ale no on nie wracał. Więc chyba po prostu twórcy nie planują jego powrotu. Ale, ale, jak pamiętacie, tam gdzieś parę miesięcy temu Brawl Stars wystartowało oficjalnie w Chinach na ich serwerach. I wtedy każdy gracz z Chin dostawał trzy skiny. No i wśród tych trzech skinów była właśnie Star Shelly. Twórcy tłumaczyli się, że osoby z Chin otrzymały je dlatego, bo dopiero teraz u nich oficjalnie wbiła ta gierka. Wcześniej nie mieli możliwości jej po prostu zainstalować, dlatego teraz dają im taką szansę. No niby nie jest to głupie i ma to jakiś sens, ale jednak no spotkało się to ze sporą falą hejtów. Twierdzono, że Jak już w Chinach dają, no to powinni dać też wszystkim, a nie że tylko w wybranym rejonie. No tutaj już każdy ma inne zdanie na ten temat. Ale generalnie według mnie w ogóle skin ten nie powinien wracać. Nie obraźcie się czy coś, że tak po prostu sądzę, ale no tak jest moje zdanie. I nie mówię tego dlatego, że posiadam tego skina, bo gdybym go nie miał, to też bym tak sądził. Gdyż jednak mało jest takich rzadkich skinów w Brawl Stars i jednak trzeba nagrodzić te osoby, które grały w dwa tysiące osiemnastym roku. Po prostu wobec nich byłoby to nie fair, gdyby teraz nagle każdy w dwa tysiące dwudziestym roku, e, tego skina mógł sobie dostać. No chyba że zrobiliby tak jak na przykład w Fortnite, że ze Skull Trooperem, że wróciliby tego skina do sklepu, ale gracze, co już go mieli, dostaliby jeszcze do niego dodatkowy specjalny styl, czyli na przykład Star Shelly w innych kolorach i ona już byłaby tylko i wyłącznie dostępna właśnie dla tych osób, co ją mieli. No temat ze Star Shelly cały czas jest naprawdę gorący i wiele osób po prostu mega ją wyczekuje. Jak to wszystko się potoczy, tego nie wiemy, zostaje nam czekać. Wy możecie napisać w komentarzu, co sądzicie o tej sytuacji, czy waszym zdaniem ona powróci, czy nie. I czy posiadacie Star Shelly, czy nie, z chęcią przeczytam. A ja dziękuję każdemu, co wytrwał do tego momentu, mam nadzieję, że odcinek się podobał. Pamiętajcie o zostawieniu subika i łapki w górę pod tym filmem, no bo jednak jest to podstawa. <laughs> Oprócz tego nie każdy wie, że mam też drugi kanał, Torii dwa, na którym wrzucam codziennie o szesnastej piętnaście odcineczki z Brawla, więc polecam wam go zasubskrybować, bo na pewno znajdziecie tam jakiś odcinek, który was zaciekawi. A zbliżamy się już na nim do pięćdziesięciu tysięcy subskrypcji, więc kto by mógł na niego wbić, to niech wbija, będę mega wdzięczny. Zapraszam też oczywiście na Instagrama Torii, gdzie za niedługo pewnie wrzucę jakąś nową foteczkę. Możecie zapraszać mnie też na moim Facebooku Torii Kontakt, a ja dziękuję jeszcze raz za wytrwanie do końca tego filmu. Widzimy się jutro w następnym odcineczku o dziewiątej piętnaście. Siemanko wszystkim, cześć!